Na niebieskiej ławce siądziemy z Bogiem i On mi powie, jaki był ze mnie naprawdę człowiek. Może pozwoli zaśpiewać jeszcze ostatnią zwrotkę ostatniej pieśni, a zanim zniknie w ślepej uliczce, zawoła do mnie: a bujaj się ślicznie. Będę się bujał nad połoniną, ptakiem, obłokiem, liściem buczyny, szukając swoich wczorajszych śladów. Wciąż zaplątany w pejzaż Bieszczadów, może coś znajdę, a może nic, bo się okaże, życie to kic. Wrócę do parku z niebieską ławką, by uspokoić myśli huśtawkę, a tam aleje samotnych ławek. Na każdej człowiek ze swoją sprawą. I będą milczały głowy kościołów oraz żebracy z ich pańskich stołów i wielka cisza i straszna trwoga, bo ludzie w sobie zabili Boga. Nie ma komu zadawać pytań, prosić o pomoc lub i się popychać. I wszystkie słowa są nic nie warte, bo każdy w parku idzie w zaparte. Będę się bujał nad połoniną, ptakiem, obłokiem, liściem buczyny, szukając swoich wczorajszych śladów. Wciąż zaplątany w pejzaż Bieszczadów, może coś znajdę, a może nic, bo się okaże, życie to kic. Gdzieś tam na końcu mojej bieszczadzkiej, w niebieskim parku, na niebieskiej ławce, siądziemy z Bogiem i On mi powie, jaki był ze mnie naprawdę człowiek.